Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na losowanie do konkursu, który był niedawno u mnie na kanale, przeprowadzany razem z firmą A V M, która to jest producentem produktów Fritz. Przypomnę tylko, że firma ta będzie się wystawiała na tegorocznych targach P G A w hali siedem, stoisko numer osiem, także w ich imieniu serdecznie Was tam zapraszam. Będzie można potestować sobie ich produkty, a ja dziękuję im za ufundowanie fajnych nagród. Nagrodami był router cztery tysiące dwadzieścia Fritza, również sieć z gniazdka, czyli Powerline tysiąc E i Powerline pięćset czterdzieści E. Co trzeba było zrobić? Trzeba było odpowiedzieć na jedno proste pytanie, mianowicie z jaką szybkością potrafi pracować właśnie urządzenie Powerline tysiąc E. Odpowiedź prawidłowa to tysiąc dwieście megabitów na sekundę. Prawidłowo odpowiedziało na to pytanie osób sześćset dziewięćdziesiąt trzy, jak widać, a ponad dwieście było niestety niepoprawnych odpowiedzi. Ale okej, teraz przechodzimy do losowania, bo wiem, że czekacie. Użyję programiku random kropka org. Generujemy pierwszą osobę, pierwszego zwycięzcę, numer dwa, który wygra router cztery tysiące dwadzieścia. A numer dwa jest to Mateusz Kalinowski, matix kropka m k, to jest jego nick z YouTube'a. Także gratuluję serdecznie wygranej. Za chwilkę powiem, co trzeba zrobić, żeby się zgłosić po odbiór nagrody. Teraz losujemy kolejną osobę, trzysta dziewiętnaście. Środeczek prawie, że trzysta dziewiętnaście, a jest to Adrian Iwaniuk. Adek sześć pięć cztery trzy dwa. To jest nick z YouTube'a. Gratuluję serdecznie. I ostatnia osoba, a przepraszam, bo nie powiedziałem, co wygrałeś. Wygrałeś oczywiście Powerline tysiąc E, czyli, czyli fajne urządzonko. I ostatnia osoba, która wygra Powerline pięćset czterdzieści E, jest to numer czterysta siedemdziesiąt. czterysta siedemdziesiąt i tutaj mamy, proszę bardzo, Paweł K. Nick z YouTube'a F Q jeden F Q jeden. Także gratuluję serdecznie. Wygrałeś właśnie Powerline'a pięćset czterdzieści. Zwycięzcom bardzo gratuluję. I co trzeba zrobić, żeby zgłosić podbiór nagrody? Mianowicie trzeba wysłać do mnie e-maila na adres e-mail konkurs małpa i t p c kropka net kropka p l. Musicie wysłać e-maila z tego e-maila, z którego wysyłaliście zgłoszenie do konkursu. Koniecznie, bo inaczej nie będzie to uznane. I w tym momencie piszecie, że zgłaszasz się po odbiór nagrody i te nagrody zostaną do Was wysłane przez firmę A V M, także oni bezpośrednio do Was je roześlą. Macie na to dwa tygodnie, także pamiętajcie, że w ciągu dwóch tygodni trzeba po tą nagrodę się zgłosić, bo inaczej później będzie, znaczy nie będzie, a inaczej ona przepadnie. Także jeszcze raz dziękuję fundatorowi za ufundowanie nagród, Wam za wzięcie udziału w konkursie, zwycięzcom gratuluję. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, hej!